Przyjaciele z klasy siódmej każdą wolną chwilę spędzają razem. Kasia i Wiktor niespodziewanie zdali sobie sprawę z tego, że są w sobie zakochani, ale dotąd o tym nie rozmawiali.
Dobra, wiecie co, ja tylko skoczę do toalety.
Tylko szybko.
Dobra, dobra.
Ej, czekajcie, ja też skoczę do toalety, zaraz wracam.
Okej.
Ale tchórze, boją się, że teraz będą najgorsi.
No, chodźcie, zaczniemy bez nich.
Dobra, to chodźcie.
Wiktor postanowił porozmawiać z Kasią szczerze o swoim uczuciu. Nie wie, że dziewczyna także jest w nim zakochana.
Kasia, zaczekaj.
Co się dzieje?
Słuchaj, chciałem pogadać.
O czym?
Nie domyślasz się?
Nie, to coś złego czy dobrego?
To zależy od ciebie.
Nie rozumiem.
Ja od dłuższego czasu chcę z tobą porozmawiać.
W sumie to ja też chcę z tobą porozmawiać.
O czymś dobrym czy złym?
To zależy od ciebie.
<laughs> No, coś się między nami zmieniło. Czujesz to?
No czuję.
Dla mnie jesteś już kimś więcej niż koleżanką.
Ty dla mnie też.
Serio?
No serio.
Czyli można powiedzieć, że podobamy się sobie nawzajem. No i co teraz zrobimy?
No nie mam pojęcia, przecież zawsze byliśmy tylko kumplami z jednej paczki.
No właśnie.
Spotkajmy się na następnej przerwie sami.
Dobra, tak zróbmy, a teraz skopmy im tyłki na piłkarzyka.
Jestem w szoku. To znaczy gdzieś tam czułam, że Wiktor patrzy na mnie inaczej niż kiedyś, ale nie myślałam, że ze mną o tym porozmawia. A teraz już oboje wiemy, że się w sobie zabujaliśmy. Tylko jak my o tym powiemy naszej paczce?
O rany, to chyba najlepszy i najdziwniejszy dzień w moim życiu. Dziewczyna, która mi się podoba, odwzajemnia moje uczucie. Ale z drugiej strony, jeżeli nasza paczka się o tym dowie, to się załamią, albo wściekną, albo jedno i drugie.